Cieszę się, czeszę się. I wtedy pomyślałam, to musi być wielki naród, jeżeli oni to nie tylko wymawiają, a jeszcze i rozróżniają. Wtedy wydawało mi się, że nigdy się tego nie nauczę, że nie będę tak pięknie szeleścić.
I w tym klubie poznałem najlepsze ludzi na świecie. To są ludzie, którzy widzieli we mnie człowieka, tak? Nie wiedzieli, że mam inny kolor skóry, że jestem muzułmaninem, to szanowali to. Więc jak mam nie lubić Polski?
Byłam na spacerze z koleżanką w lesie i mówiłam, wiesz co, ja chciałabym stworzyć taki, taki Instytut Dobrej Śmierci. I ona powiedziała, o, świetna nazwa, rób to.
Ja już tak puściłam tu korzenia swoją duszą, że ja nie, ja nie mogę opuścić Polski, nie chcę, ja tu w domu jestem.